Tutaj chciałam zaprezentować ci, proszę, o Jadziu, proszę, ten wieszak, co przysłałaś. Tak, zobacz, o, krzywo zrobił. Krzywo, nie nadaje się normalnie do niczego, nic nie potrafi porządnie już zrobić.
A co ty tu robisz znowu?
Co nagrywam, pokazuję Jadce, jak Grzesio spieprzył ten wieszak.
To jest dalej babia? Co znowu wysyłasz jakieś nagrania?
Nie denerwuj mnie, nie mów nawet takich rzeczy.
O, już nie masz co robić, nakopciłaś mi tu, ja tu muszę zaraz wejść, ja się muszę wykąpać.
Aj tam, ja palę. Po co będziesz się kąpał?
Musisz mi wstawić kąpiel, bo ja idę do lekarza, muszę się obmyć przecież, no.
Aha, no już, już. Dobrze, już ci wstawię. Poczekaj, odstawię.
No.
To ręcznik, bo ten się zakisił, idź nowy ręcznik sobie przynieś.
No. Słuchaj, a powiedz ty mi, gdzie są moje bokserki, bo były tu przyszykowane.
Jakie bokserki, co ty wygadujesz? Bokserki w twoim wieku to już emerytki, a nie bokserki. Wiesz, majtki, majtki, bokserki by chciał.
Zaprzepaściłaś mi. No.
Tam, gdzie cała bielizna jest.
Gdzie?
Koło ręcznika bielizna jest przecież w szufladzie.
Aha. To idę tam zobaczę, czekaj.
Idź. No a pamiętasz, młody byłeś, to może i bokserki wtedy, żeś mi takie śpiewał piękne pieśni miłosne. Słyszysz mnie? Gdzie ty tam jesteś? Słyszysz? Mówię do ciebie. Znowu mnie nie słuchasz.
Szukam przecież, nie, co mi tam opowiadasz?
Znowu nie wysłuchujesz mnie.
Ja szukam przecież tych rzeczy, no.
No ja mówię, jak to mi śpiewałeś miłosne piosenki, jak młody byłeś. Tak jak to rano, co śpiewali ci republikanie na przykład do tej mamony miłosną pieśń, to ty mi też takie o miłosnym śpiewałeś piękne. A teraz co? Teraz tylko klęka zdera, utyskiwuje, tylko mi dokucza, wyzłośliwia się podlec, wstrętny podlec normalnie na stare lata.
Co ty tam gadasz, bzdury? Znowu. O tak. Taki ten chodnik, cały nastroszony ten chodniczek, trzeba byłoby go...
Żadny. Sam jesteś nastroszony na tej końcówce włosa na głowie, co masz.
Nie ma tych gaci całych, nie ma, co sobie przyszykowałem, nie wiem, gdzieś ty je zakitrała.
To nie wiem, to z gołą dupą pójdziesz, ja nie jestem twoją matką, pilnuj swoich gaci sam.
Gdzieś mi je zabradziarzyłaś, nie mogę znaleźć.
Sam gaci sobie pilnuj.
Nie mogę znaleźć, no.
Tu masz...
Co ja ubiorę? Co ja ubiorę?
Z gołą dupą pójdziesz, nie interesuje mnie to, dorosły jesteś.
Jak ja pójdę? Do lekarza przecież z takimi dziurawymi mam iść?
Dlaczego ja muszę zawsze, ty nie wiesz, gdzie moje strągi są, nie, nigdy nie wiesz, gdzie są moja bielizna.
Co? Zaprzepaściłaś i będę teraz świecił.
Pilnuj swoje bielizny sam.
A już nie odwracaj kota do góry nogami.
Już masz tu wannę, wchodź.
No dobra.